A co nam się, Magda, wtedy spodobało, co mi puściłaś?
Dobra, no zapiszmy.
Tobie się spodobało Hatari. Ha! Widzisz? Ten, co kostkę by sobie złamał w tych butach.
A, no to było ciekawe, bo w sensie...
To jak szukacie, to ja wam też.
Muzyka. Bum.
Bo muzyka była fajna, no.
No.
Po co ona jest tam potrzebna? A może to jest jej koleżanka i chciała wystąpić na Eurowizji.
Kręciła ją do roboty.
Kręciła ją do roboty. Byś wolała tu zatańczyć na Eurowizji, na przykład w Żabce pracować.
Pamiętasz, jak się malowałaś w 2013 roku? Hmm?
Tak.
Jak?
Robiłam sobie kreski na oczach.
Mhm. A takie cienie jak ta pani ma?
Nigdy nie robiłam cieni takich, jak ona ma. I nikt nigdy nie robił.
<laughs> Nikt nigdy nie robił.
Hej wszystkim, witamy was w kolejnym filmiku na kanale Zdiagnozowani. Ja jestem Rafał i to jest...
Magda.
I dzisiaj znowu oglądamy paździerze z Eurowizji. Magda, jesteś podekscytowana?
Bardzo, Rafale, jestem podekscytowana.
Paździerze z Eurowizji to moja ulubiona część życia. Będziemy je oglądać, będziemy się ekscytować i będziemy mówić wam nasze opinie.
Eurowizja jest specyficznym festiwalem, dlatego dzisiaj wezwałam wsparcie, moją najlepszą menadżerkę Karolinę. Będziecie słyszeć ją w tle. Kto lubi Eurowizję? Serio.
Ja.
Ostatnio pokazywałeś mi takie współczesne te piosenki.
Teraz też będą współczesne z 90 na przykład albo 70 rocznika, takie współcześniejsze.
<laughs> Bardzo, bardzo.
Myślę, że znalazłem jeszcze większe perełki, ale nie wiem w jakim stopniu dobre perełki. Czy to takie perełki, które byście wyrzucili do śmietnika w lumpa, czy to takie perełki, które byście chcieli słuchać. Ale zobaczymy. To zaczynamy, idziemy do Bułgarii 2013. Czemu to nie działa?
Działa, tylko szybko. Czekaj, bo nie powiedziałeś, kogo mi puszczasz.
Powiedziałem Bułgaria 2013.
Ale zespół jak się nazywa?
Ja tego nie przeczytam.
A które to jest?
To drugie.
Elitsa Todorowa i Stojan Jankulow z piosenką Samo Szampioni, Only Champions. Champions! <laughs> O! Nie, to... Ojej, nie.
Co on kradnie? Ach, on ma trąbkę. Myślałam, że on się tak skrada z czymś.
To są dudy. <laughs> Nie, on gra na dudach. Modern Talking.
Co ciekawe, ta pani wystąpiła z podobną piosenką kilka lat wcześniej i była w top 5.
Ale też grała na takich bębenkach?
Tak.
Mhm.
No puśćcie dalej.
Jaki to kraj jeszcze?
Bułgaria.
Właśnie też się zaczęłam zastanawiać, po jakiemu ona śpiewa.
Czy Albania?
Bułgaria.
Bułgaria, okej, pasuje, pasuje. Ciężkie.
Ej, pasowałoby to do podkładu... Na przykład wejść pożyczkę albo coś takiego.
Tak.
Providence.
A ten się nadal skrada.
Prawda, wygląda jak ten z Krainy Deszczowców, szpieg.
Tego to ja bym na przykład wolał nie widzieć. Znaczy tego występu. Taki niezbyt dobrze go wspominam.
Dlaczego? Powiedz coś.
Bo śnił mi się po nocach, ja miałem koszmary. Naprawdę, ja miałem koszmary z tym.
Tak przeżywałeś?
Tak. To jest moje ostatnie miejsce.
Ja to zapomnę za 5 minut.
To coś mi przypomina.
Wycie syren?
Nie, o.
Coś tu zrobi dziwnego, zobaczycie.
No.
Mówiłam, usiadła. Ona bardzo przeżywa tą piosenkę.
Niestety.
Ten Modern Talking też przeżywa. Ciekawe, no nie, że wiedzą, w który bęben akurat trafić.
Lata praktyki.
Trenowali. Stawiła dom, żeby kupić te bębenki, a ty się z niej śmiejesz.
Tak.
Wszyscy tutaj z Eurowizji pozastawiali się, żeby tylko wystąpić.
Powiedzcie mi, jak w ogóle się dostać na Eurowizję? Tu w Polsce są jakieś wybory?
Preselekcja, no.
A kto to robi?
TVP1 albo 2.
Aha.
Na bosaka biega.
Miała szpilki przed chwilą, nie?
Nie, może fanom rzuciła.
Ktoś dostał w oko pewnie.
Tak. A fan.
Może ona ma elevator shoes jak Tom Cruise.
Co robi? Co lubi? Śluz?
Elevator shoes jak Tom Cruise!
<laughs> Elevator? Jakie elevator shoes?
A, wygoogluj sobie. Przecież na pewno ona to robiła w gimnazjum i wszystkie babcie i ciotki mówiły zawsze, jak pięknie śpiewasz tam, Sofia. I dlatego ona jest w ogóle na tej Eurowizji.
Ale ona raz zajęła piąte miejsce, więc ja się nie dziwię, że ona chciałaby wystąpić drugi raz.
A no, w sumie. Babcia mówi, idź, wygrasz teraz.
Już nie chcę tego słuchać.
No, już koniec.
I jak ci się podobała Bułgaria w 2013 roku?
Nie podobała.
Dlaczego?
To nie są moje rytmy. Totalnie. Lubię perkusję bardzo, ale w ich wykonaniu to takie było disco połączone, no właśnie, nie wiem z czym. No nie.
Mi też się to niestety nie podobało.
Nie podobała mi się jej barwa głosu. Taka kozia skrzypiąca, jakaś taka irytująca ogólnie.
Kozia. I jak myślicie, które miejsce zajęła w 2013 roku? W finale było 26 państw. Czy weszła do finału, czy nie?
Nie.
Tak.
I które miejsce w tym finale by zajęła?
17.
Zajęła 12 miejsce w półfinale, więc nie przeszła do finału.
Mhm.
Czyli miałam rację?
Tak.
No wiadomo. Trzeba było iść za intuicją. Skoro tobie się nie podobało, to może innym też nie.
Kolejną piosenką, którą ci zaprezentuję dzisiaj, są Niemcy z 1979 roku.
O Boże.
Myślę, że to bardzo ciekawa propozycja.
Dlaczego?
Akurat, no twoje klimaty, takie twoje dorastanie było w tamtych latach, nie?
O. O Jezu. Jak w karate.
Ja mam wrażenie, że oni zaraz powiedzą Sezamie, otwórz się i coś się otworzy.
Serio? No, to po niemiecku śpiewają i ta scena turecko-albańsko, nie wiem, aladyńska.
Tak.
Jest dyrygent?
Tak, bo wtedy była orkiestra na żywo.
O.
O, no to za orkiestrę plus 50.
W tamtych czasach kraje, które występowały, mogły dawać piosenki tylko w swoim ojczystym języku. Naprawdę to jakieś karate było.
Karate i choreografia. Zobacz, jak szybko na kolana upadł. Ja bym się już nie podniosła.
Już by poszła ci łąkotka.
Aha. Przepraszam, to jest chórek, tak? Tu, tak?
Tak.
I znowu się gibie.
To są te lata, kiedy chórek się jeszcze gibał.
Uwielbiam gibający się chórek.
Ja też, to moja ulubiona część Eurowizji.
Wtedy nie było takich efektów komputerowych, więc oni musieli nadrabiać takim tańcem chyba.
Tak. Tak.
No bo on tutaj wymiata. No on krakowiaka z Aladynozą odstawia.
Tak, ale ogólnie kojarzę skądś tą piosenkę. Nie wiem, czy nie została nakręcona później jakiś cover.
Było coś w jakimś filmie, to chyba było użyte.
Tak.
Wydaje mi się, że to może w jakimś filmie komediowym było użyte.
Ale ja tą piosenkę na pewno. Mhm. Tak.
W Karate Kid?
Znaczy,
Komediowy Karate Kid.
bo ja to.
Dla ciebie to komedia, ja wiem. Ohoho.
To jest... Ale jakie stroje mieli niesamowite.
Fajne. Ze Star Treka. A ten pierścień z tyłu?
No to mi się kojarzy z Star Warsami. Star Wars.
A mi się kojarzy z wyłącznikiem.
Tak. No koleś po prostu zrobi tyle obrotów, że on po występie się zżyga.
To jest w ogóle niesprawiedliwe, że oni nic nie robią, a on się tam biedak natańczył i tyle, widzieliście, ile on zrobił obrotów?
Tak. Mamy za sobą Niemcy. I co myślicie o tej piosence?
Ja pierwsza? Zaskoczę cię. Podobało mi się to. Nie mam porównania, w sumie nie wiem, jaka była muzyka w 79, ale czuję tę wizję, te stroje, ta scena jest taka kosmiczna. Ni to Turcja, ni to koleś, który zaraz na dywanie będzie lecieć. Choreografia prześmieszna? Nie wiem, ale coś mi się podobało w tym.
To nie jest piosenka, którą bym wybrała do samochodu podczas jazdy, oczywiście, że nie, ale było tak dziwne, że aż zaskakująco śmieszne i bardzo mi się podobał Aladyn, który obrotami ujął mnie, naprawdę.
Aneta. Mhm. Jak myślicie, które miejsce Niemcy zdobyły?
Ja myślę, że trzecie.
Piąte.
Czwarte miejsce.
O, byłam blisko.
Tak, Niemcy zajęły czwarte miejsce w tamtym roku.
Byłyśmy blisko.
I myślę, że to mały sukces jest.
W którym roku w ogóle była pierwsza Eurowizja?
56.
Wow.
Tak zależy też, czy oficjalna, czy nie.
Rafał, a ty od którego roku interesujesz się Eurowizją?
Pierwszą Eurowizję oglądałem w 2008 roku, sam finał, kiedy reprezentowała nas ISG, ale zacząłem się tak interesować od 2010 roku.
Co ci się podoba w tej Eurowizji? Muzyka? Czy właśnie te stroje, cała ta otoczka, to przygotowanie?
Sam konkurs, to jaki duży on jest, wszystkie punkty, jak to jest dopracowane, ten sposób w ogóle rozdawania punktów, bo to jest dość skomplikowane, jak się to na pierwszy raz na to patrzy. I też, no, że tyle krajów uczestniczy, to są tak różne państwa. No porównajmy na przykład piosenki z Armenii, Azerbejdżanu, jak one są orientalne czasami.
Dla mnie ten system punktowania to...
I on się tak zmienia średnio co 3-4 lata.
Serio?
Tak. Bo na przykład
Utrudniają.
Tak obiektywnie patrząc, to Polska jak sobie radzi na tych Eurowizjach co roku?
dostajemy dużo punktów od widzów, prawie, prawie nic od jurorów. I zawsze tak jest.
A czemu tak?
Nie wiem. Czy Kasia Moś bardzo dobrze zaśpiewała i nie dostała prawie punktów od jurorów. Cleo, no to był zabawny występ, to nie dostała prawie punktów od widzów. Michał Szpak bardzo dobrze zaśpiewał. Nic od widzów. Od jurorów, dostał 7 punktów.
Pamiętam ten występ.
Tak, 7 punktów od jurorów, 222 od widzów.
No to czemu ci jurorzy są tacy stronniczy? Tak?
Jurorzy lubią Wielką Brytanię. Albo jurorzy lubią Szwecję. Dobrze, myślę, że teraz równie interesujący występ będzie z naszej ulubionej wyspy, Islandii, która w 97 zaprezentowała jakże uroczy występ, który zaraz ocenisz.
97. Czyli Baby Rafał się pojawił.
Tak. Jeszcze po Eurowizji się pojawiłem, bo jestem taki sierpniowy bardzo.
Słabo słyszę, czy on śpiewa?
Tak, ja też.
Núna er allt um seinan, því ég stíg minn hinsta
Ale lateks?
No, to teraz ładny, nie?
Tak.
Wygląda, jakby je zamordował.
Wygląda, jakby miał farbowane włosy.
Chyba ma.
Nie no, wygląda no, spoko, spoko.
Ładny w sumie pan. Seks twarz.
Ta lala pod jego nogami jest zarąbista, nie wiem, jakby była postrzelona. I tam, i to Wygląda, jakby ona tam leżała, oni tam przyszli i kręcili piosenkę, a oni po prostu przejdźcie nad nią.
Jego taniec no, jest oszczędny i tylko...
Oszczędny.
On tai chi ćwiczy na siedząco.
Nie no, ja liczę, że on wstanie w końcu z tej sofy. <laughs> A one ożyją.
Wiecie, kogo on mi przypomina? Davida Copperfielda, nie wiem czemu.
Tak, troszkę tak.
Ona śpi, zasnęła jak nic. On tak cichutko śpiewa, że ona...
Ja myślę, że oni je przywieźli z tą kanapą.
Tak.
A dlatego tam usiadł.
Oni przywieźli ją stąd.
Nie, nie budźcie Sary, niech śpi tutaj.
Kiedy o.
Ożyły, no.
Udało się.
O.
Okej. <laughs> Anita jak się cieszy.
Te teledyski są przezabawne.
To jest występ na żywo.
Dla mnie to teledysk.
Wreszcie występ, gdzie nie ma, gdzie chórek się nie gibie.
Tak. Bo chórku nie ma.
Tylko wije.
Wigina.
Ej, ale spójrzcie na to tak, 97 to naprawdę jest ciekawy występ jak na tamten rok.
Ale powiem wam, że naprawdę dała... Myślałam, że to jest 87. Bardzo, bardzo.
Tak, 90, tak, tak.
Ale takie późne disco już, nie?
No.
Mhm.
Późne Modern Talking.
Tak.
Nie wiem, o czym jest piosenka, więc... Jak wam się podobało?
Ale co myślicie, o czym jest piosenka?
O tym, że jest taki popularny, rozchwytywany i że czuje się jak manekin albo robot.
O, dobra, dobrze to wykminiłeś. I że wszystkie lateksiary na niego lecą.
Tak. Mhm, tak myślę. O tym to może być.
Nic lepszego nie wymyślę. Serio.
Widzicie?
Piosenka mało wymagająca choreografia, nie postarali się. W sensie, że inni bardziej wkładali w to jakieś, wiecie, żywioł, emocje, duszę, a tutaj po prostu postawili kanapę, 5 laseczek się powyginało w lateksach, a on powywijał rękami i to wszystko.
No, masz rację.
Mm. Tak. Teraz może nieco ciekawsza piosenka rok później była, czyli w 98 i znowu obejrzymy Niemcy. Niemcy mają bardzo ciekawe piosenki, więc warto je obejrzeć, warto je znać.
Guildo hat euch lieb. Guildo Horn. Stefan Raab. A Stefan Raab prowadził Vivę niemiecką.
Nie wiem.
Ale to znowu jest teledysk, który...
4.
Teledysk, przepraszam, występ, który wygląda, jakby był starszy niż jest w rzeczywistości.
Mhm.
Ja bym powiedziała, że to jest 79.
Tak, o 70, tak, coś.
Załamanego włosami. Naprawdę mógł się uczesać do tego albo jakoś ładnie ułożyć te włosy.
Ja też.
No za aparycję powiedzmy nic nie może, ale no taki kurczę potargany na Eurowizji.
O, dzwony teraz też są modne.
Tak, no.
Dobra. Welur. Ale ładny.
Ja lubię welur.
Lubisz?
Tak.
Teraz jest modny, nie?
Tak, no.
Albo jeszcze jest?
Ładny kolor ma.
Mhm.
Turkus.
Taki, no. Tak, jestem w szoku, że on jest taki żwawy.
A nie wygląda na taki, no.
Nie. Ten z kanapy był mniej żwawy, a był młodszy.
To wygląda, jakby miał
A jakie ma budki na obcasie?
Coś tylko do facetów podchodzi.
Jezu, pogłaskał go po główce.
To wyglądało dwuznacznie.
Pocałował go w główkę.
<laughs> Jest śmieszny, no.
O!
O, jakieś sztuczki będzie robił.
<laughs>
Mówiłam?
Ale piosenka jest
Denna.
nudna. Wow! Ale
On stara się przykryć swoim występem, swoim show tą słabą piosenkę.
No ale to tak wszyscy na Eurowizji
Tak.
Aha.
robią.
Często tak jest, tak.
No, że robią właśnie show, a żeby ocenili show.
Żeby... Tak.
A nie piosenkę samą.
Aha.
Patrzcie ten skok.
On to dzisiaj coś zrobi.
Uuu.
<laughs> On się ledwo trzyma. Widzisz to?
On by wygląda, jakby uciekał.
To przechodzimy do Austrii. Pierwszy raz chyba reagujemy na Austrię. Nie reagowaliśmy.
Nie, pierwszy...
Pierwszy raz na Austrię, więc zobaczysz, co to państwo ma do zaoferowania i stwierdzisz, czy ci się podoba, czy nie.
No, proszę, pokaż mi. 2003 rok.
Tak, to już prawie takie nowe.
Prawie nowe. I wtedy Kod Leonarda da Vinci książka wyszła. Coś kojarzę. Znowu to wygląda na starsze lata.
Die Tiere dieser Erde, die mag ich
Chórek gibie się.
Ja bym mogła
Tak.
ziemlich gern.
pod to głos podkładać.
Doch am allerliebsten.
Jadę, jadę sobie na koniku. No nie wiem, no kurde, to jest mega dziwne.
Es sterben bald alle Käfer. Nur im Bett da liegt der Adam und vermehrt sich mit
Nie no, dla mnie ciężkie są te piosenki.
Takie wybrały.
No, nie no.
Naprawdę wybrałeś chyba najgorsze z najgorszych.
No, takie paździerze.
Ale co roku zawsze jest taki występ.
Postarałeś się.
Jest.
Ha.
To wygląda jakby, nie wiem, wybrali jakiegoś pana z ryneczku i kazali mu zaśpiewać w Eurowizji.
No.
Muzyka to też jest taka na jedno kopyto.
Mm.
Ta z tyłu mnie teraz rozwaliła.
Kakerlaken, die leben hinter die Fliesen, kleine Hasen haben kurze Nasen.
Z wiaderkiem zarzuca. Powiedzcie mi, czym oni chcą przekonać do siebie jurorów? <clears throat> Choreografią czy piosenką?
No nie wiem.
Teraz tak rockowo, nie?
No a jakie miny trzeba?
Tak tańczą w sanatorium. Dokładnie.
Ciekawe, o czym on śpiewa.
Nie, wybaczcie, ale to jest austriackie disco polo.
Mhm.
Mm.
I tyle.
Ist nicht viel größer wie bei Nudeln und Frieden.
To jest nudne po prostu według mnie.
To jest nudne i to jest, wygląda jak taka pijacka piosenka.
No, bardzo nudne. Tak, o tak, jak wyszedł pan z baru i ma teraz dobre flow na Oktoberfest.
Mhm. No.
Nie?
Tak.
Jak na Oktoberfestie.
Czyli my możemy generalnie wybierać piosenki, które będą super na Oktoberfeście odbierane.
Tak.
Playlistę możemy zrobić. No.
Rzadko to mówię, ale bardzo się cieszę, że to już się skończyło. Jak wam się podobała Austria? Ludziom się podobało, bo Byli, no skakali sobie tak, klaskali ludzie, delikatnie.
Bo? A, o to ci chodzi. Mhm.
Mhm.
No mi się nie podobało.
Mi też bardzo, to była najgorsza piosenka według mnie dzisiaj, dlatego dałem ją na koniec.
Tak, zdecydowanie najgorsza.
No, ja bym nie skakała. Brakuje mi słów, nie wiem, co powiedzieć.
To może powiedzmy pozycję, wtedy było 26 państw.
26.
26, tak, 26 miejsce, tak jest.
Teraz nie kłamię, to zajęło szóste miejsce. Zdobyło 101 punktów i zajęło szóste miejsce.
O, no to super.
On na bank miał rodzinę w jury.
Piosenka pasująca do kiełbasy z grilla.
Tak, oni wursty przy tym jedzą.
Tak, no Austria, Niemcy, no tak właśnie takie rytmy lubią, a my no...
No niezbyt.
To jest odpowiednik naszego majteczki w kropeczki, w skrócie.
Mydełko Fa.
O.
A ja mydełko lubiłem, jak byłem młody.
Chociaż mydełko... Ja też lubię mydełko Fa.
W ogóle powiem wam na szybko, że dzisiaj jest Eurowizja i właśnie jest godzina 20:38, a my musimy jeszcze dojść. Jak ci się podobało dzisiaj? A tobie?
Inaczej.
Mi się bardzo podobało.
Dobrze.
To jest dla ciebie pierwsza Eurowizja tak w ogóle, bo ty nigdy chyba nie oglądałaś Eurowizji.
Raz kiedyś, jak byłam dzieckiem, oglądałam ich troje i Keine Grenzen.
Mhm. To nie byłaś dzieckiem, byłaś już duża i Rafała jeszcze nie było na świecie.
Tylko to pamiętam.
Kończymy ten filmik, ponieważ Rafał zabiera mnie na oglądanie tegorocznej Eurowizji. Także jeszcze dużo mnie czeka.
4 godziny.
4 godziny.
Tak.
4 godziny trwa.
Mamy sushi. To my dzisiaj już się z wami żegnamy. Bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy do naszych kolejnych filmików.
Zdiagnozowani.
Czekamy na wasze komentarze, dawajcie łapki w górę bądź w dół, jeżeli wam się podobało, bądź nie. I cześć.
Bardzo szybko to powiedziałeś. Bardzo szybko.
<laughs> Magda, nie zdążyłam pomyśleć, co mówisz.
No, dokładnie. Moi drodzy, trzymajcie za mnie kciuki, on mnie porywa na Eurowizję 4 godziny.
Idziemy, pa!